W ciągu ostatnich 3 lat pomogłem ponad 100 trenerom personalnym i oto 3 największe błędy, które blokowały ich przed tym, aby zbudować stabilny i dochodowy biznes trenerski. Nazywam się Kajetan Górlicki. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, to ogólnie cieszę się, że tu jesteś. Dzisiaj powiem Ci o 3 błędach, których realnie wierzę, że musisz unikać, jeżeli chcesz pozyskiwać regularnie klientów i zbudować swój biznes i rozwinąć go do regularnych 10-15 tysięcy złotych. Zarówno biznes stacjonarny, jak i biznes online. Pierwszą rzeczą jest chyba to, z czym spotykałem się najczęściej rozmawiając z trenerami, a w przeciągu ostatnich 3 lat to naprawdę było już chyba blisko 1000 trenerów. Około 50% osób, która nie wie, jak zacząć pozyskiwać klientów, jak zacząć rozwijać swój biznes, chce zacząć od tworzenia swojej strony internetowej. I to jest bzdura. To jest najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić i zaraz wytłumaczę Ci dlaczego. Abstrahując totalnie od tego, że współpracowałem z trenerami, którzy rozwinęli swój biznes do 30, 50, 70 tysięcy złotych, mając swoje studia treningowe, mając zespoły trenerów pod sobą, to byli ludzie, którzy często nie mieli nawet swojej strony internetowej. I mówię Ci to tylko dlatego, żeby uświadomić Ci, że jeżeli osoby, które robią takie wyniki, nie potrzebują tej strony internetowej, żeby regularnie pozyskiwać klientów i rozwijać swój biznes, to dlaczego Ty chcesz to robić, będąc na zupełnie niższym etapie? Będąc na poziomie, na którym jeszcze nie masz opinii, nie masz prawdopodobnie dowodów słuszności, czyli jakichś zdjęć przemian swoich klientów, nie masz doświadczenia w tej branży, nie masz rozpoznawalnej marki. Mija się to z celem, bo nawet jeżeli taką stronę stworzysz, to najprawdopodobniej zostanie ona przytłoczona innymi stronami internetowymi trenerów, którzy już tą markę mają zbudowaną i ich perswazja na tej stronie i przekonywanie do tego, że ich usługa jest lepsza, będzie na wyższym poziomie niż u Ciebie. Więc stracisz pieniądze, stracisz czas na tworzenie takiej strony, a i tak nie będzie ona przynosiła Ci rezultatów. Ale to nie jest główny powód, dlaczego to jest najgłupsze rozwiązanie, które możesz zrobić na start. Pomyśl sobie o tym, że jeżeli realnie teraz myślisz poważnie o tym, aby zacząć zarabiać z tej pasji, zajmować się prowadzeniem treningów, musisz stosunkowo szybko zacząć pozyskiwać klientów. Musisz zacząć pozyskiwać regularnie klientów i budować swoją bazę klientów od zera. Nie masz opinii, nie masz dowodów, nie masz efektów klientów, nie masz większego doświadczenia, nie masz rozpoznawalności. I teraz ten czas, który Ty możesz poświęcić właśnie w tworzenie strony internetowej i te pieniądze, które możesz poświęcić stronę internetową, możesz dużo lepiej spożytkować. Bo wyobraź sobie, że grupa potencjalnych klientów, do których trafiasz, to jest zbiór osób na różnym etapie wtajemniczenia w rozwiązanie i w problem. Czyli powiedzmy 80% osób z Twojej grupy docelowej to są osoby, które na tym etapie albo nie mają świadomości, że mają problem, bo są grubi całe życie i nawet nie mają świadomości, że jest to problem. Więc akceptują fakt swojej nadwagi, akceptują fakt braku swojej kondycji i uznają to jako normę. Więc oni nawet nie szukają rozwiązań, więc nie mówimy nawet o szukaniu trenera, bo oni nie szukają rozwiązania dla swojego problemu, nie wiedzą, że im to szkodzi długoterminowo i jak to wpływa na nich, więc nie szukają też rozwiązania. Druga część osób, też spora, która ma świadomość, że ma lekką nadwagę, ma świadomość, że nie ma kondycji takiej, jakiej by chciała, ale Te osoby już w pewnym stopniu mają świadomość rozwiązań, ale nadal nie wiedzą, które jest najlepsze. Czy dieta, dlatego ludzie próbują różnych diet, dlatego ludzie próbują treningów na własną rękę, dlatego ludzie próbują biegania, roweru, chodzenia i nadal nie mają tych efektów, ponieważ nie mają do końca świadomości, które rozwiązanie jest najlepsze. Prawdopodobnie ty jesteś w tym momencie też na takim etapie, że nie wiesz do końca, wiesz, że jakaś tam reklama może zadziałać i pomóc ci rozwinąć biznes, jakieś polecenie, jakieś coś, ale nie wiesz, jak generalnie jeszcze to robić, no nie? Więc jesteś na tym etapie poszukiwania rozwiązań. Tak samo jest w przypadku twoich potencjalnych klientów i tylko mała część tej grupy osób są osobami, które mają świadomość tego, że mają problem, mają świadomość tego, że najlepszym rozwiązaniem dla nich jest połączenie diety i treningów siłowych i chcą zainwestować w tę współpracę z trenerem. I to jest tylko 5-10% osób, czyli osoby, które aktywnie będą szukać trenera. Więc robiąc stronę internetową, trafiasz tylko swoim marketingiem właśnie do tych osób. Co się dzieje? Jakaś taka osoba, która szuka tego rozwiązania, być może wejdzie na twój profil, ale patrząc na to, że jest tych osób bardzo mało, a stron internetowych czy trenerów, którzy mają większe doświadczenie od ciebie, jest dużo więcej, jest bardzo duża szansa na to, że nawet jeżeli ktoś się będzie odzywał do ciebie z tej strony internetowej, to nie będzie to na tyle częste, że pozwoli ci to stabilnie rozwinąć biznes. I teraz pomyśl, ilu musiałbyś mieć takich zgłoszeń, ile musiałbyś mieć takich zgłoszeń, ile osób musiałoby do ciebie napisać ze strony internetowej, żebyś zaczął pozyskiwać klientów. Uwierz mi, że to nie jest tak, że każda osoba, która się do ciebie zgłosi, zostanie twoim klientem. Jest jeszcze długi proces, który poprzedza pozyskanie takiego klienta. Więc na 5 zgłoszeń miesięcznie, 6, 7, 10 zgłoszeń to jest za mało, żebyś ty był w stanie zacząć stabilnie rozwijać ten biznes. A z doświadczenia wiem, że tych zgłoszeń jest czasami całkiem mniej, bo rozmawiałem z trenerami, którzy mieli stronę i nie mieli żadnych zgłoszeń. Więc zainwestuj te 2000 zł, które chcesz przeznaczyć komuś na stworzenie strony, zainwestuj w reklamę. Jeżeli umiesz tworzyć reklamy i wiesz, jak to robić, to jest to dużo lepsza inwestycja, bo mając strategię reklamową, inwestujesz 2000 i już w pierwszym miesiącu takich działań, czy w 2 miesiącach jesteś w stanie z tych 2000 zrobić 3000, zrobić 4, zrobić 5, zrobić 6, zrobić 10 tysięcy. Jeżeli będziesz miał powtarzalny system, który generuje ci zwrot z inwestycji kilkukrotny, no to jesteś w stanie zwiększać wydatki na reklamę i zwiększać swoje przychody i stabilnie rozwijać ten biznes. I jest to sensowniejsze rozwiązanie na pewno niż na tym etapie tworzenie strony. Tak samo jeżeli masz poświęcić swój czas na tworzenie strony, to dużo lepiej jest w tym momencie autentycznie, nie wiem, tworzyć content, docierać do nowych osób, czy przykładowo nawet wysyłać 100 czy 200 zimnych wiadomości ze swoją ofertą do osób, które obserwują Twoją siłownię. To będą działania, które naprawdę pozwolą Ci docierać do zainteresowanych osób dużo szerzej, dużo bardziej przewidywalnie i pozwolą Ci regularnie rozwijać ten biznes. Druga rzecz to jest próbować wszystkiego na własną rękę. I uwierz mi, mówię Ci to całkowicie szczerze, z własnego doświadczenia, najlepszą inwestycją, którą możesz zrobić, to jest inwestycja w swoją wiedzę. Nie tylko najlepszą decyzją, ale najbardziej oszczędną i najbardziej oszczędzającą czas. I wiedz o tym, że mamy teraz trzy waluty. Mamy czas, mamy pieniądze i mamy wiedzę. I te wszystkie trzy rzeczy, żeby zdobyć wiedzę, której potrzebujesz, aby zarabiać teraz 10-15 tysięcy złotych, musisz wykorzystać swój czas, musisz wykorzystać swoje pieniądze, żeby ją zdobyć. I wiele osób postanawia zrobić to samemu, czyli wykorzystuje więcej czasu, swojego własnego czasu, żeby nabyć jakieś umiejętności, żeby nabyć jakąś wiedzę. Tylko problemem jest to, że te osoby wykorzystują wiedzę, wykorzystują czas, myśląc, że oszczędzają tym samym pieniądze. A prawda jest zupełnie inna, bo najlepszą opcją jest zainwestowanie w wiedzę osób, które zrobiły to, co ty chcesz zrobić, albo pomogły wielokrotnie zrobić to osobom w podobnym położeniu do ciebie, przejść tą drogę, którą ty chcesz przejść. Bo to są osoby, które przerobiły tych case'ów, tych problemów dużo więcej niż ty sam przerobisz i nauczyły się już na błędach, a ty jeszcze tych błędów nie popełniłeś, więc jest duża szansa, że też je popełnisz, a każdy błąd w marketingu będzie kosztował cię pieniądze. Więc w tym momencie tak naprawdę robiąc wszystko na własną rękę i popełniając te błędy, każdy błąd kosztuje cię pieniądze. Więc w perspektywie 5, 10, 12 miesięcy popełniasz tych błędów na tyle dużo, że kosztuje cię to dziesiątki tysięcy złotych. I uwierz mi, że inwestycja w jakikolwiek kurs o marketingu, w swoją wiedzę, we wsparcie mentora, jeżeli miałoby to nawet kosztować 4, 5, 10 tysięcy, to jest inwestycja, która długoterminowo zwróci Ci się najlepiej, najszybciej ze wszystkich możliwych opcji. I ja zrobiłem to samo i wielokrotnie w swojej głowie miałem takie przekonanie, że wiem lepiej, umiem lepiej i sam do wszystkiego dojdę i wiem teraz po czasie, ile pieniędzy przez to straciłem. No i trzecia rzecz, jeszcze tutaj fajny przykład na podstawie mojego klienta Michała. Kiedyś jak rozmawialiśmy jeszcze tutaj przed włączeniem go do naszej akademii, to Michał sam tworzył content i Michał nie uważał tego jako stratę czasu, mówił, że się dużo podczas tego nauczył, ale jego głównym celem tworzenia contentu było pozyskiwanie klientów. Problemem okazało się to, że mimo tworzenia contentu przez miesiące, przez długie miesiące, nie będę teraz strzelał ile tam było, ale około 3-4 miesięcy tworzenia regularnego contentu. Kiedy policzyliśmy, ile godzin spędził na tym, aby ten content przynosił mu klientów, to się okazało, że to było w granicach 180-150 godzin. I kiedy przeliczyliśmy sobie to nawet na taką zwyczajną pracę na etacie i wzięliśmy to na jakieś 30 zł, to możesz sobie 30 zł na przykład za godzinę, czy 35, możesz sobie policzyć mniej więcej, ile pieniędzy stracił tylko właśnie inwestując czas w rzeczy, które nie przyniosły mu zysku, przeliczając to tylko i wyłącznie na pracę na etacie. A ile zarobiłby w tym czasie, kiedy poświęciłby te 180 godzin czy 150 godzin na wykonywanie właściwych rzeczy, na właściwe tworzenie kontentu, które pomoże mu pozyskiwać klientów. Są to straty finansowe, których nie da się tak naprawdę przekalkulować. I co jest najciekawsze, kiedy wszedł do programu i zaczęliśmy wdrażać strategię, Włączył swoje reklamy, za właśnie tą strategię u niego wybraliśmy głównie. Przez 14 dni, gdzie wydał około 600 zł na reklamę, podpisał 5 umów na treningi personalne. Więc pozyskał 5 klientów w ciągu 14 dni. Więc mega, co nie? I tyle czasami wystarczy. I ostatnia rzecz, rusz z marketingiem, kiedy wszystko będzie perfekcyjne, czyli syndrom oszusta. Pamiętaj o tym, że nie ma idealnego momentu, żeby stworzyć reklamę, nie ma idealnego momentu, żeby stworzyć swój pierwszy content. To są rzeczy, które blokują cię przed tym, żeby się rozwijać. I tak samo jak twoi klienci wiecznie będą odkładać dbanie o siebie na później i będą mieć wymówki, że teraz jest majówka, a za tydzień będzie jakiś wyjazd, więc oni zaczną w ogóle za 4 miesiące, bo wtedy będą idealne okoliczności do tego. Sam wiesz, że to nie działa, bo rzeczy, które wypracują w tym momencie do tego sierpnia, to jest już inny standard. Oni zaczynają zupełnie z innego poziomu, więc nigdy nie jest za późno, żeby zacząć dbać o siebie. Tak samo jest z twoim marketingiem i z rozwijaniem twojego biznesu. Nie czekaj na idealny moment, kiedy wszystkie okoliczności będą ci sprzyjać, tylko zacznij pracować nad tym teraz. Jeżeli poważnie myślisz o tym, żeby zacząć rozwijać swój biznes trenerski, zarabiać regularnie 10-15 tysięcy złotych, robić to niezależnie i w tak konkurencyjnym rynku nie dać się stłamsić, to w tym momencie musisz zacząć myśleć o tym teraz, jak zacząć pozyskiwać klientów i już teraz musisz zacząć dbać o swój marketing. To tyle, co chciałem Ci dzisiaj przekazać. Jeżeli chcesz, żebyśmy indywidualnie pomogli Ci rozwinąć swój biznes, to oczywiście w opisie znajdziesz link do umówienia rozmowy z naszym zespołem oraz link do takiej strony, gdzie możesz obejrzeć, jak działamy. A poza tym to wszystkiego dobrego. No i słyszymy się w następnych materiałach.